Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię bezglutenowe muffinki bananowe. Są przepyszne i myślę, że nawet zasmakują ci, którzy używają glutenu. Jest to danie dietetyczne, także myślę, że każdy może spróbować. Tutaj mam wszystkie składniki. 3 dojrzałe banany pokroiłam. Później będę miksować. 7,5 deko serka, jedno naturalnego, jedno jajko, 3 łyżki oleju rzepakowego, 50 gram cukru. O, czekajcie, bo tu mam mąki różne. Aha, to jest owsiana i owsianej mam, mąki owsianej mam 75 gram, 75 gram płatków owsianych, 50 gram mąki jaglanej i 100 gram mąki kukurydzianej. Patrzcie, jakie kolory. Żółta, jaglana jest taka kremowa, a owsiana taka wpada w szarość. No i tak jak z muffinkami bywa. Aha, zapomniałam powiedzieć, że przepis ten dołączę do mojej playlisty, którą mam właśnie z daniami dietetycznymi. I teraz tak, zabieram się od tego, że łączę składniki mokre, a w osobnej misce składniki suche. Wsypuję więc płatki owsiane, mąkę owsianą, cukier, mąkę jaglaną i mąkę kukurydzianą. Tu mamy jedną miskę, to wszystko wymieszam. Zmiksuję banany i po kolei dodaję jajko. Miksuję chwilkę. Olej i serek. Dosypujemy suche składniki i jak wiecie, muffinki, im mniej mieszamy, tym są lepsze. Więc szybciutko tylko połączymy składniki i do foremek, które tutaj przygotowałam, będę wykładała. Wykładamy do naszych foremek tak do 3/4 wysokości. Gotowe do piekarnika, 25 minut, w 180 stopniach. Muffinki skończone, szybko się upiekły. Tutaj nie dodawałam proszku, więc widzicie, tak jedne jak dałam trochę więcej ciasta, dwie wyższe, te są troszkę niższe. Udekorowałam też, żeby właśnie dzieciom przemycić. Tam są płatki owsiane, więc na drugie śniadanie myślę, że będą idealne do szkoły.